Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii trzeciej z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć. No i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie kosić soję moim bardzo ładnym kombajnem marki New Holland, więc wsiadamy już do tego kombajnu, odpalimy sobie tutaj G P S a, no i rozpoczniemy żniwa jesienne. A możemy sobie tutaj wyświetlić linię przejazdu. Też ustawiam pracownika, żeby tutaj dokończył orkę, orkę na tym polu. O właśnie w tu. No i też, jak widzicie, na koncie mam ponad siedemdziesiąt tysięcy, a w poprzednim odcinku miałem zaledwie kilka tysięcy, więc jak widzicie, ten młyn to była bardzo dobra inwestycja, nawet tam go chyba w tle, nie wiem, czy go będzie widać, czy nie. Chyba teraz te budynki, tutaj tamto gospodarstwo zasłania. No ale ogólnie była to bardzo dobra inwestycja. No bo już trochę tego zboża on przerobił, a jeszcze sporo jest do przerobienia, zaraz wam to pokażę, jak wygląda tej sytuacja. Jak widzicie, mamy jeszcze ponad czterdzieści tysięcy litrów jęczmienia, ponad pięćdziesiąt tysięcy litrów pszenicy i prawie czterdzieści tysięcy litrów sorgo, więc jeszcze trochę, y, tego jest do przetworzenia. To będę teraz też trochę spłacał pożyczki, no bo mam ponad milion pożyczki wzięte. Ale zobaczymy, może w zimie sobie dokupię jakieś jedno pole. Trochę pewnie spłacę pożyczki, a trochę pieniędzy zainwestuję w jakieś jak dodatkowe pole, chociaż tu zobaczymy. Jeszcze będzie soja do sprzedania w czerwcu. Zobaczymy, ile też tej soi uda się zebrać z tego pola. Jeszcze coś do sprzedaży będzie? Chyba nie, już tutaj nie ma nic do sprzedaży. Chociaż w sumie jak soję zbiorę sobie w czerwcu, to, to ja nie wiem, czy tych pieniędzy nie zainwestuję w kolejną fabrykę, czyli w olejarnię, no bo mam pole rzepaku. A już od jakiegoś czasu mówię, że chciałbym pójść w przetwórstwo ziemniaków, a do tego będzie mi potrzebny olej. Więc już tutaj wcześniej postawię sobie olejarnię. No a później dokupię tą przetwórnię ziemniaków i na początek wypożyczę kombajn. A zobaczmy sobie też wyprzedaże maszyn używanych. Jest siewnik oraz kombajn do warzyw. No i też mówiłem, że myślałem, żeby w przyszłości zająć się uprawą warzyw. Tylko i tak nie będę kupował tego kombajnu, no bo on niestety nie ma zbiornika, tylko wybiorę sobie tą wersję z modów tego kombajnu Dewulf. No bo tu mamy trochę inny kombajn Dewulf. O, no tutaj mamy, jak widzicie, zbiornik, więc jest to wygodniejsza opcja, bo możemy tutaj zbierać samodzielnie i sypać do tego zbiornika, a później to możemy przeładować na przyczepę. No ale tymi warzywami zajmę się trochę później, wcześniej tutaj pójdę w uprawę ziemniaków, no bo jeszcze ziemniaków nie było w żadnej innej serii w tym farmingu. O, tam jak widzicie w tle widać ten młyn. Chociaż ja go w poprzednim odcinku pokazywałem. Ale tam jak widzicie w tle jest on widoczny. W przyszłości tam obok jeszcze postawię olejarnię.
No i też w przyszłości jak pójdę w tą uprawę warzyw, to myślę, że chyba kupię sobie może fabrykę zupy. Bo akurat tej fabryki nie ma na innych mapach, bo fabryka żywności konserwowej jest na mapie amerykańskiej i azjatyckiej. Nawet na azjatyckiej mam zakupioną tą fabrykę. Natomiast fabryki zupy nie ma chyba na innych mapach. Więc tu będziemy mogli sobie zakupić tą fabrykę, a w poprzednim farmingu, jak robiłem serię na zielonce, to też miałem kupioną fabrykę zupy. Ogólnie pamiętam, że dość szybko kupiłem tą fabrykę, no bo też na samym początku zająłem się uprawą warzyw, bo dostaliśmy już do tego maszyny na starcie rozgrywki. No i pamiętam, że z tamtego było, z tamtej fabryki były bardzo fajne pieniądze. O, ciekawe, tu mamy jeden przejazd obok drugiego. Więc podejrzewam, że może być tak, że będzie nawet przejazd, że nam tutaj jeden rządek tej soi zostanie do skoszenia, ale to zobaczymy tutaj pod koniec. Tutaj bardzo ładnie sobie też pszenica oraz jęczmień rośnie. Na tym polu, gdzie teraz zbieram soję, wezmę sobie, zasieję owies. Tak samo na tym polu naprzeciwko, tam po groszku też będzie rósł owies, żeby wykorzystać ten młyn. No bo fajnie byłoby z tego zarabiać jak największe pieniądze. Natomiast tutaj, gdzie pracownik orze ściernisko, no to tutaj będzie zasiany groszek. No bo też skoro mam ten kombajn do groszku, no to warto z niego korzystać, tym bardziej, że ten groszek jest bardzo opłacalny. Można z tego zarobić bardzo fajne pieniądze. O tak sobie myślę, że jak już jestem obok przyczepy, no to sobie rozładujemy te siedem tysięcy litrów. No więc na tym groszku można zarobić fajne pieniądze. To sobie go zasiejemy tam obok sklepu. No a tutaj bardziej w kolejnym, w kolejnym sezonie pójdziemy w zboża. Tutaj mamy tą pszenicę, mamy jęczmień. Tu będzie też dość duże pole owsa, tam obok też jeszcze trochę tego owsa będzie. No i jeszcze mamy ten rzepak, więc sobie pójdziemy w przetwórstwo tego rzepaku na olej. No ale widzę, że to jednak był dobry zakup, ta, ten młyn. Teraz jak przerobię sobie to zboże, no to będę mógł spłacić trochę pożyczki. No i tak jak mówiłem, jak sprzedam soję, no to wezmę, zainwestuję w olejarnię. No to oczywiście po żniwach wleci kolejne zboże do przetwórstwa, więc będą kolejne pieniądze z tego. Fajnie, że mam też takie wydajne maszyny. Ostatnio kupiłem większy siewnik. Tutaj mamy też taki duży kombajn. Więc dzięki temu mogę bardzo szybko robić żniwa. No a w przyszłości dokupię sobie kolejne pola, żeby mieć jeszcze więcej zboża, które będę mógł przetwarzać.
No a później, tak jak mówiłem, zainwestujemy w tą przetwórnię ziemniaków i na pierwsze zbiory wypożyczę kombajn, później go sobie zakupię na własność. A później chyba pójdziemy w przetwórstwo warzyw i ogólnie w uprawę warzyw, więc kupimy sobie ten kombajn Dewulf z modów. No i zajmiemy się uprawą marchewki, pasternaku i buraków czerwonych. No a później może ewentualnie rozpoczniemy hodowlę świń w tej serii. Bo tak wspominałem, że tutaj moglibyśmy sobie tutaj zrobić hodowlę świń. Zawsze to trochę więcej obornika i gnojówki byśmy mieli. No i też kolejne zwierzęta na gospodarstwie byśmy mieli. Albo ewentualnie postawię sobie ten duży kurnik, żeby mieć jajka na sprzedaż. Chociaż zobaczymy, nie wiem, czy świnie bardziej by mi się nie opłaciły. Chociaż na sprzedaży jajek też można zarobić fajne pieniądze. Więc tu jeszcze zobaczymy. Bo tak się zastanawiałem, jakie zwierzęta hodować na mapce szkockiej, ale tam na pewno będę chciał hodować te krowy tej nowej rasy. Plus pewnie jeszcze trochę innych, może nie wiem, na przykład te czarno-białe sobie dokupię. W sumie te szkockie wydaje mi się, że to raczej będzie jako rasa mięsna chyba. Ale troszkę mlecznych sobie dokupię, na przykład tych holsztynofryzyjskich, tych czarno-białych. No i też myślałem nad hodowlą owiec, no bo jednak owce są dość popularne w Szkocji, ogólnie Wielkiej Brytanii. No i zobaczymy, czy może tam pójdziemy w hodowlę kur, czy może na przykład świnie. To jeszcze zobaczymy. W sumie tutaj na tej polskiej mapie fajnie by pasowała hodowla świń. Tutaj na zielonce. Ale to jeszcze zobaczymy. Na razie, tak jak mówiłem, będę chciał zainwestować w nowe pola, nowe fabryki i tutaj ogólnie nowe uprawy. Świnie to może tak dodatkowo przy okazji sobie gdzieś tam, jak będziemy mieli trochę więcej pieniędzy, to sobie postawimy. No bo też do świń jednak trochę trzeba mieć zboża do karmienia tych zwierząt. Wiadomo, trochę kukurydzy, jakiegoś jęczmienia albo pszenicy. No i też jakiś rzepak byłby fajny. Ale na razie tutaj pójdę w takie przetwórstwo zboża, tego rzepaku. W sumie jak będę miał olejarnię, to będzie można jeszcze pójść w uprawę słoneczników, więc może sobie na przykład dokupię przystawkę do kukurydzy i słoneczników do tego New Hollanda. Albo zobaczymy, no bo ewentualnie mogę zrobić taką akcję, że zasieję słoneczniki na jakimś dużym polu albo nawet na dwóch polach, żeby mieć trochę większy zapas i mogę wypożyczyć specjalną przystawkę. No bo jakoś ogólnie, czy to w tym farmingu, czy nawet w starszych farmingach, za bardzo z tego nie korzystałem, chyba że podczas robienia misji, na przykład w siedemnastce. Ale ogólnie jakoś nie korzystałem z tych specjalnych headerów. To mamy specjalny header do słoneczników, to jeszcze jest taki do sorgo specjalny, który umożliwia nam zbiory sorgo z prędkością trzynastu kilometrów na godzinę. No i tu jeszcze jest ten od MacDona, ale tu mamy też do słoneczników taki specjalny header.
No i dzięki temu możemy zbierać słoneczniki z prędkością piętnastu kilometrów na godzinę, ma on tu dwanaście metrów szerokości. A, jeszcze możemy sobie taką osłonę założyć. Kolory? Możemy taki od Claasa wybrać, tu mamy też taki szary. Mamy taki żółty od New Hollanda. Więc ewentualnie też jest jakiś to pomysł na akcję, żeby zasiać słoneczniki na dwóch większych polach i zrobić takie duże zbiory. W sumie też magazyn w tej olejarni jest dość duży. No to zobaczymy. O, też wyłączę sobie te linie, no bo mi są niepotrzebne, bo już widzę, jak mam jechać. Za chwilę też może zrobimy jakieś fajne ujęcie do miniaturki. Chociaż w sumie początkowo będę mógł tutaj po prostu korzystać z tego, że mam żniwiarkę do zboża, taką jak tutaj, którą pracuję. No i będę mógł siać więcej rzepaku, żeby ten rzepak przetwarzać na olej. Ale te słoneczniki też byłyby fajną opcją. No i ten pomysł z tą specjalną żniwiarką też myślę, że jest fajny, no bo patrząc na to, że wcześniej z takich przystawek raczej rzadko korzystałem, to moglibyśmy sobie to przetestować. No ta seria tutaj na zielonce też fajniej ruszyła. Fajnie, że ten młyn postawiłem, bo będziemy zarabiać dużo z, z sprzedaży mąki. Fajnie, że mamy też te krowy, mamy kozy. No i też w sumie możliwe, że już w kolejnym sezonie będzie do zbioru topola energetyczna. Zobaczmy, jaki mamy tu etap wzrostu. No jeszcze chyba trochę będzie rosnąć. Zaraz może tam sobie przeskoczymy na polecko, dojedźmy do końca. Ale myślę, że w kolejnym sezonie już będzie ona gotowa do zbioru. To też powinienem trochę zarobić na tym, no bo to jest traktowane jako zrębki. No oczywiście zrębki, jak wiadomo, jeśli sprzedamy je w styczniu, to możemy zarobić bardzo duże pieniądze. No i też będzie to fajny pomysł na jakąś inną akcję, no bo też y, raczej rzadko uprawiałem to pole w farmingu. W poprzednim farmingu na mapie No Man's Land miałem topolę energetyczną, ale tam korzystałem z takiej y, nierealnej maszyny do zbioru tej topoli, natomiast tu myślę, że wykorzystamy sobie tą prasę belującą, która y, ścina tą topolę, a następnie robi z niej belę. Więc też fajnie będzie można sobie tą maszynę przetestować. No i będzie to fajny sposób na jakiś większy zarobek. No i oczywiście te pieniądze pozwolą mi na dalszy rozwój gospodarstwa. Chociaż chyba nawet w poprzednim odcinku sprawdzaliśmy tą topolę i widzę, że chyba jest taka sama faza wzrostu. Więc no ogólnie jak widzicie jest ona dosyć niska, więc jeszcze trochę trzeba będzie poczekać na zbiory. No ale myślę, że warto będzie poczekać. Okej, zróbmy sobie jakieś fajne ujęcie do miniaturki. Tu mamy jakąś taką delikatną mgłę w tle. Więc myślę, że może to fajnie wyglądać. A może coś takiego sobie zrobimy. No powiem wam, że bardzo mi się podoba ten kombajn. No i też fajnie, że ma on taką dużą wydajność. dwadzieścia tysięcy litrów zbiornik, ponad piętnastometrowa żniwiarka. No naprawdę jest to bardzo fajna maszyna.
No i myślę, że mi na dość długi okres wystarczy. W sumie on będzie do końca serii. Tylko po prostu w przyszłości dokupimy sobie chyba John Deere'a X dziewięć. On ma też taką samą żniwiarkę, możemy tutaj wybrać piętnaście przecinek dwa metra. Więc akurat idealnie będziemy mieli dwa takie potężne kombajny. No bo ten New Holland też ma żniwiarkę piętnaście przecinek dwa metra, więc jeśli tutaj dokupię sobie na przykład te cztery pola tutaj obok, no i je połączę w jedno pole, to będziemy mogli sobie zrobić jakieś duże żniwa na dwa kombajny. Albo jak na przykład połączę sobie pola od tej po, po tej stronie te wszystkie, czy na przykład tutaj bym połączył te pola, albo tutaj jeśli połączę te pola w jedno. Plus jeszcze tu mamy fajny kawałek terenu, to tutaj można albo zrobić jakieś osobne pole, albo też dołączyć do tych. Lub ewentualnie można zrobić dwa pola, tu można zrobić jedno, czyli pięćdziesiąt cztery oraz pięćdziesiąt dwa. No i pole pięćdziesiąt jeden oraz pięćdziesiąt trzy można tutaj do, też powiększyć, tutaj zaorać ten teren. No to jeszcze się zastanowię, no bo tu mamy też taki fajny łącznik z południem, możemy sobie na przykład tędy przejechać tu na przykład do bioelektrociepłowni, no i tu możemy na południe przejechać do tych pól, no i do tego gospodarstwa południowego. Więc tu jeszcze zobaczę, w jaki sposób będę łączył te pola. No ciekawe, czy uda mi się spakować to do tego jednego zbiornika, czy będę musiał wcześniej rozładować ten kombajn. W sumie tak bym musiał wysypać, no bo tam na przyczepie jest siedem tysięcy litrów, tu już mamy piętnaście. Więc tak już jeden pełny zbiornik był. No ale wiadomo, stoi tutaj jest mniej z hektara, to to jeśli ją sprzedamy w czerwcu, w lipcu, no to możemy dostać za to bardzo fajne pieniądze. Zobaczmy tu, jaka jest cena. No to pokazuje w okolicach trzy tysiące sześćset w czerwcu. No więc tak trochę na tym zarobię, plus wiadomo tutaj jeszcze z tego młyna będzie trochę pieniędzy ze sprzedaży mąki, jeszcze też na bieżąco sprzedawane mleko kozie, mleko krowie też będzie można posprzedawać, jak trochę więcej się go tam uzbiera. Więc tutaj bardzo fajnie to gospodarstwo nam się rozwija, chociaż szkoda, że gdzieś nie zainwestowałem w jakiś kawałek terenu, na którym są drzewa, albo mogłem posadzić gdzieś drzewa na jakimś terenie i mogłem postawić tartak, ale zobaczymy, może w przyszłości sobie to zrobimy. Może akurat jak tutaj zrobię trochę pieniędzy z tego, z tego młyna, no to poszukam sobie jakiś fajny teren, może gdzieś z jakimś lasem, chociaż tutaj mamy las po tej stronie, tylko ten teren jest dość drogi, ponad siedemset tysięcy. Ale można ewentualnie poszukać coś mniejszego, może tutaj jakiś teren, na przykład dziewięćdziesiąt pięć. Albo gdzieś tutaj jakiś teren, zawsze można swój własny las posadzić, albo tutaj. Chociaż tutaj też jest dość drogi teren. No zobaczę, zastanowię się, może tutaj poszukam sobie jakiś teren pod... No po prostu albo posadzenie lasu, albo już jakiś gotowy las. No i jeszcze sobie tartak postawię.
No to jeszcze będę się zastanawiał poza odcinkiem, może akurat tutaj jak, nie wiem, pracownicy będą ogarniać jakieś prace na polach, to ja w tym czasie sobie no pospaceruję po mapie, porozglądam się za jakimś fajnym miejscem pod las. No bo jednak na mapce amerykańskiej czy na mapce azjatyckiej udało mi się zarobić bardzo fajne pieniądze z przetwórstwa drewna. Więc tutaj też fajnie byłoby się nad tym zastanowić. No zaraz sobie rozładujemy zbiornik, bo jeszcze trochę tutaj i będzie pełno. A zobaczmy też, jak to wygląda w tym kombajnie. O, bardzo ładne fotele tu mamy z tym logiem New Hollanda. Tu mamy też takie fajne siedzenie pasażera. Bardzo ładnie ten kombajn wygląda, zarówno na zewnątrz, jak i w środku. O, no i okej, mamy pełny zbiornik. To sobie skoczymy do naszego Fendta. Dobra, w sumie, żeby nie na odcinku nie jeździć po, so po soi, no to sobie objadę naokoło. No, też ten Fendt idealnie pasuje do tej przyczepy, no jest to bardzo fajny ciągnik do transportu, no bo jak możecie zauważyć, może on jechać maksymalnie sześćdziesiąt trzy kilometry na godzinę, więc dzięki temu możemy bardzo szybko przetransportować nasze zbiory z silosu, albo z pola do silosu, albo do jakiejś fabryki. No albo do skupu też, jeśli sprzedajemy nasze zbiory. No i też ogólnie dość szybko się ten kombajn tutaj opróżnia zbiornik. Ale i tak trochę trzeba poczekać, no bo jednak dwadzieścia tysięcy litrów to trochę jest w tym zbiorniku. No ale myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.